Czas stąd zwiać. Tu LavosCore i zapraszam wszystkich widzów na Zagrajmy w Chrome. Wychodzimy stąd, jakby gdyby nigdy nic.
Czekałem na ciebie, Logan.
Znam ten głos.
A ty coś za jeden.
Nie poznajesz mnie, partaczu?
Partaczu.
Dexon.
Haha, Dexon.
Myślałeś, że nie żyję, ha? Jedyny efekt twoich wysiłków, gdy ostatnio się spotkaliśmy, to małe blizny.
I mechaniczne łapy.
Nie takie wcale małe. Przyglądałeś się ostatnio w lustrze? Poza tym chyba masz jakiś problem z rękoma, czy mi się tylko zdaje.
To nowa moda, Logan.
Idioto, Zetrox zafundował mi kilka wszczepów. Jestem teraz niepokonany.
Nie Pokémon.
A jak skończę z tobą, będziesz wyglądał <laughs> haha, znacznie gorzej ode mnie.
Bla bla. Ale przynajmniej będę miał włosy. Aaaa! Nie! Nie! Tak jest. Wkurzającą rzeczą w tej walce jest to, że nie możemy używać ani jednego zakichanego implantu. Nie przesłyszeliście się. Tak jest.
Tak, tak, zaraz będzie po tobie.
Ta bla bla.
A gdy już zdechniesz, zabawię się z twoją panienką. Przekona się, co to znaczy prawdziwy mężczyzna. Nie możesz mnie zabić, głupcze.
Dobra, zabawię się.
Jestem teraz niezniszczalny.
Sranie w banie, że tak powiem po męsku. Tak, nie możecie używać implantów, ponieważ Dexon coś z nimi zrobił. Nie wiem, spięcie. Ta walka może być bardzo długa, albo i bardzo krótka, w zależności od tego, czy wytropicie szybko Dexona, czy nie. No jak zauważyliście, nasz radar go nie wykrywa
Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie? Dalej, walcz jak mężczyzna.
i robi coś takiego. Jest to podobne do...
Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie?
O,
Dalej, walcz jak mężczyzna.
zamknij japę. To jest coś podobnego do walki w BloodRayne. Nie przypominam sobie nazwy tego przeciwnika, ale także powinniście skojarzyć, kto grał. I muzyka nam się urwała. Bomba. Wow, styl ninja. No cóż, ale Dexon już ma 57 kondycji. Ja z tej radości zapiszę. Oh. Można oczywiście wdrapać się i prowadzić jakiś ogień z góry. Myślę, że Dexon także czasami włazi na te piętra. Strzela do nas z górnych kondygnacji, ale wolę jednak pochodzić po parterze.
Dexon. Dexon. Aha.
Tak, tak, zaraz będzie po tobie. A gdy już zdechniesz, zabawię się z twoją panienką.
Jezu, po co on powtarza w kółko to samo?
Przekona się, co to znaczy prawdziwy mężczyzna.
Nie jesteś prawdziwym mężczyzną, masz mechaniczne łapy i kto tam wie, co nie tylko. Nawet w portki nie zaglądałem, chłopie. Ale tylko mówię. Dobra, gdzie jesteś? Łysolu. Ostrożnie sprawdzamy każde przejścia. Tak jest, ponieważ tam może kryć się Dexon. Wow, piękny strzał. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dobra, zwiewaj. 31%. Dexon, nie czujesz, jak idzie po ciebie kostucha? A, wolę poczekać, widzowie. Z tym Xatronem w jego łapach nie ma żartów. Tak jest. Ma taką samą broń jak my. Więc szanse są teoretycznie równe. <laughs> Ha, ha, ha. A, 17%, o ile pamiętam. Jest. Dobra. Aha, jesteś tutaj. W porządku. Wow. Zobaczmy, że po prostu nie użyję granatów i nie będzie lepiej. Ha, ha, ha! Granat załatwił sprawę. Drodzy widzowie, nareszcie coś mi się udało. Lubiłem jego tatuaże. Naprawdę lubiłem. No cóż. Teraz to, co Logan powinien zrobić na początku. Czyli kontrolny strzał w łeb. Tak jest, Dexon ma klucz kodowy. Wow, całkiem sprawna walka. Jak zauważyliście, nie zabił mnie ani razu. Ha, ha, ha. Robisz coraz lepszy. Morderczy. Dobra, chodź stąd. Halo?
Po zabawie, teren czysty. Możesz przysłać wahadłowiec.
Zrozumiałam. Będzie tam za 10 minut.
Co się tak gapisz? O, jak miło, że nie trzeba wychodzić.
Jej! Dexon w końcu gryzie ziemię. Naprawdę było dużą niekonsekwencją ze strony Logana, że nie sprawdził wtedy tego wraku. Jak się to mówi, niewykorzystane sytuacje się mszczą. Jej, sukces. I następny filmik.
W imieniu całego Cortec Industries chciałam podziękować za uratowanie życia Nicole Parker i odzyskanie dowodów obciążających Zetrox.
A dobra, myślałem, że Nicole Parker przefarbowała się.
Dostaliśmy przed chwilą potwierdzenie od pani Parker, że materiały te dotarły już bezpiecznie do kwatery głównej protektoratu.
<laughs> Bomba.
Co teraz zrobicie?
Chcielibyśmy zaproponować wam kolejne zlecenie.
O.
O, to ciekawe. Gdzie chcecie się włamać tym razem?
Podczas badania danych Dexona natrafiliśmy na informację o tajnej bazie Zetroxu, w której produkowany jest bardzo niebezpieczny nanowirus. Sądzimy, że Zetrox, nie mając już zupełnie nic do stracenia, może go użyć przeciwko kolonistom Starbona.
Broń biologiczna. Super.
Musimy temu zapobiec.
Musicie. Nie my.
Możecie to załatwić na własną rękę.
Właśnie, właśnie.
Nie jestem wam potrzebny.
Dobrze mówisz.
Oczywiście, to niezbyt skomplikowana operacja. Mamy jednak powody sądzić, że pewne szczegóły dotyczące tej misji mogłyby pana zainteresować.
Te.
A konkretnie?
W zasadzie jeden szczegół, a dokładniej szef ochrony tej bazy, Ron Hertz, znany także jako Pointer.
O, jedziemy tam.
Zgoda, zajmę się tym.
Haha. Bardzo szybko.
Jasne, jakżeby inaczej.
Cicho siedź.
Co wiecie o tej bazie?
Zemsta.
Posiadamy szczegółowe informacje i plany. Nie będzie niespodzianek. Wystarczy rozmieścić ładunki wybuchowe w pomieszczeniach, gdzie przechowywany jest wirus.
Tylko.
Oczywiście dostarczymy ładunki implozyjne, aby eksplozja nie uwolniła wirusa. Pojemników z wirusem nie można uszkodzić bronią konwencjonalną. Doszłoby wówczas do katastrofy.
Aha.
Rozumiem. Carrie omówi z wami szczegóły.
Właśnie, Carrie. My idziemy do zbrojowni. Ho, ho, ho. Czy coś się zmieniło w broniach? Tak jest. Mamy już chyba... Nie, nie mamy wszystkich broni. To jest Le Roach BM 4000. I od razu wam powiem, mimo ogromnej siły, ponieważ aż 400 punktów, ma mały zasięg, 100 metrów oraz jest po prostu beznadziejna. Ona jest koszmarną bronią. Proszę was, nie bierzcie tego badziewia. Naprawdę. I nie są to tylko moje narzekania. Testowałem ją, nie wiem, z kilkanaście razy. Ona jest koszmarna dla mnie.
Nie wiem, co to miało być. BFG? Gauss? W każdym razie częstość strzałów tej broni jest koszmarna. Jeśli spudłujecie, to niemal możecie być pewni albo od razu wczytywać grę. Bo jest po prostu ta broń ssie i to mocno. Anyway, bierzemy standardowy ekwipunek. A ta broń jest zasilana na energetyczną amunicję po 10 naboi na paczkę. Tak jest. No cóż, zabiorę tylko ten cały ekwipunek. No i nową misję zobaczycie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrome. To był LavosCore i życzę wszystkim widzom miłego dnia.